Witam wszystkich bardzo serdecznie, Julia Przeździęk, T V Reklama, wraz ze mną świeżo co po swojej walce, Wasyl, witaj.
Cześć, witam.
E, Jak się czujesz po, po swoim pojedynku?
Dobrze, zadowolony, zdrowotnie wszystko ok, więc, więc głowa do góry, idę dalej.
Tutaj widzę, że lekko oko rozcięte, ale tak poza tym to w ogóle żadnych obrażeń. Fajnie tak wyjść chyba z walki na gołe pięści i wiesz, i nie czuć się tego, że się w sumie walczyło.
Nie, no mega fajnie, naprawdę, tutaj nie ujmując nic Pelemu, ale czasami nawet sparingi były dużo cięższe, gdzieś tam bardziej wychodziłem poobijany, rozbity, obolały niż dzisiaj po tej walce.
E, Jak oceniasz umiejętności swojego, swojego rywala?
Mocny chłopak, e, mocny cios, mocna, twarda głowa. Gdzieś tam wydaje mi się, że zabrakło mu trochę doświadczenia, tak? Widać, że, że jest pierwszy raz na takiej gali, na takiej tak naprawdę dużej, dużej gali, dużym wydarzeniu. Gdzieś tam może go zjadły trochę emocje, może trochę stres, i, ale na pewno tutaj jeszcze pokaże to, co potrafi.
E, A jak ty oceniasz swoją przygodę z Gromdą, ponieważ jak wiemy dopiero e, wchodzisz do, do tej federacji, tak?
Tak, to, to był dzisiaj mój debiut tutaj w tej organizacji. Ja jestem otwarty na walki dalej. Myślę, że włodarze też, więc chyba się zobaczymy jeszcze.
A powiedz, czy ty już miałeś wcześniej jakieś większe doświadczenie ze e, światem właśnie boksu, z kickboxingiem na przykład?
Znaczy w kickboxingu biłem się amatorsko od, od kiedy, tak naprawdę pamiętam, skończyłem chyba czternaście czy piętnaście lat, jak zacząłem e, trenować, jeździć po zawodach. E, jeździłem na wszystko, co tylko jest możliwe. Potem gdzieś tam kontuzja mnie wykluczyła, wróciłem, wróciłem sobie po kontuzji już tylko sam dla siebie i potem gdzie, dzięki propozycji Marcina Różalskiego gdzieś tam wystąpiłem w innej organizacji na gołe ręce i tak zostałem przy tych gołych piąchach.
Spodobało ci się, rozumiem?
No jest fajnie, nie? Co ukrywać, jest fajnie.
Jest fajnie. E, śmiesznie, bo masz e, taką samą ksywkę też Wasyl, który już e, jest zawodnikiem Gromdy. Niestety no, nie zobaczymy go e, tutaj w tym pojedynku. I Tomasz Zadyma, kojarzysz Tomasza Zadymę?
Tak, tak, dokładnie.
E, śmiał się właśnie, że e, biegł na twoją walkę w ogóle. E, ja mówię, że Wasyl, Wasyl, on do mnie, że ale to nie jest ten Wasyl, tylko to jest podrabiany Wasyl, nie? Także no fajnie, że masz też taką samą ksywkę, będzie, będziesz na pewno zapamiętany. E, powiedz mi, e, co ciebie najbardziej zdziwiło tutaj w, w całej tej e, Gromdzie, jak tutaj już jesteś, wiesz, uczestnikiem, widzisz, jak to wygląda, czy było coś i, innego niż się spodziewałeś?
Nie, nie. No, nic mnie tutaj nie zaskoczyło, między czegoś takiego oczekiwałem, tego się spodziewałem i, i tak naprawdę nie, no, nic mnie nie, nie zaskoczyło.
E, A na losowaniu, może miałeś w głowie jakiegoś, wiesz, konkretnego rywala, z którym chciałbyś wyjść i zawalczyć, czy było to tobie to kompletnie obojętne?
Było mi to kompletnie obojętnie, ale tak naprawdę gdzieś tam sobie rozmyślałem, myślałem, kto, kto z kim, z kim się zestawię, <laughs> a no, różne osoby gdzieś tam mi w głowie przewijały, gdzieś tam układałem sobie te, ten plan, że jak to na nich zrobić.
Powiedz, kogo miałeś w głowie, no? Wyzwij tutaj. <laughs>
No wyszedł Pele, więc całkowita niespodzianka, nawet nie wiedziałem, że ten chłopak będzie brał udział w walce, bo został ogłoszony naj, najpóźniej, tak?
A jak wygląda przygotowanie do takiej walki? Ponieważ no, trudno jest użyć game plan pod osobę, z którą nie wiesz, czy, że będziesz walczył. No i tak naprawdę no, e, są nowi zawodnicy, o których też nic nie wiesz, więc nie możesz sobie, wiesz, wybrać paru i się przygotować. Jak to wygląda?
Przygotowujesz się ogólnikowo, tak? Tak naprawdę robisz swoją formę życia i tyle. To nie ma co tutaj gdybać, bo, bo i walki w rękawicach, i walki gdzie się kopie, to są całkowicie inne, inne, inne jakieś tam formuły, to się to w ogóle nie sprawdza, nie? Więc po prostu trzeba iść, iść jakby można powiedzieć na żywioł, tylko myśląc przy tym, tak? Wychodzisz, patrzysz, co, co robi rywal i adaptujesz się do tej walki i robisz swoje.
E, teraz po swojej walce będziesz oglądał już potencjalnych rywali, czy masz to gdzieś i idziesz?
Nie, no na pewno obejrzę, bo, bo chłopacy tutaj fajnie naprawdę się zachowują, każdy podchodzi do każdego z mega szacunkiem, więc kibicuję każdemu z osobna. Tak naprawdę nie ma żadnego tam rywala, faworyta, wroga tutaj w tych, tych chłopakach. Każdemu życzę tylko tego, żeby wyszedł bez kontuzji, bo kontuzja dla sportowca to najgorsze, co może się przydarzyć, więc wszystkim tutaj chłopakom życzę zdrówka.
Właśnie, oglądając kont- e, konferencję, nie wiem, czy oglądałeś może kiedyś jakąś freak fightową konferencję?
Tak.
E, Nie, nie miałeś w głowie czegoś takiego, że tu będzie tak samo, bo jednak jak tutaj się przyjeżdża, to e, wszyscy zawodnicy są, wiesz, ze sobą tak zżyci, s- lubią się po prostu, a na konferencji freakowej wygląda to zupełnie inaczej. Nie bałeś się, że tu będzie tak samo, że będzie ta zła krew, nienawiść przed walką?
Nie, to czego tu się bać? Tak naprawdę jak ktoś będzie miał złą krew, to jest jego sprawa, on tylko psuje nerwy. Ja do wszystkich będę wychodził z szacunkiem, bo każdemu ten szacunek się należy i tyle będę robił swoje. Jak ktoś chce tam zakrzyczeć, to niech se krzyczy. Ja uważam, że mężczyźni załatwiają takie rzeczy inaczej. Nie krzyczy się w telewizji, tylko się to wyjaśnia poza kamerami.
Czyli ty jesteś takim chłopakiem y, z ulicy, który wszystko wyjaśnia pod blokiem?
Nie, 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 broń Boże, jestem fajnym, normalnym chłopakiem, który ma po prostu, ma po prostu swoje zasady.
Siebie opisał! Jestem fajnym, normalnym chłopakiem.
Gdzieś tam te zasady ktoś mi kiedyś wpoił w głowę, no i staram się gdzieś tam podążając za nimi żyć.
Piękne. P- Piękne słowa to były, <laughs> słuchaj.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Nie no, urzekło mnie, to jestem fajnym, <laughs> fajnym chłopakiem. E, słuchaj, e, jeden z zawodników e, walczy z e, chłopakiem, który został, został ściągnięty z zagranicy. E, Gleba. Czy ciebie ta walka szczególnie interesuje jako freak fight? E, jako może jako extra fight?
To, to nie, to nie jest freak fight, F fight, bardzo mnie interesuje, bo gdzieś tam z Glebą znamy się, się prywatnie, bardzo mu kibicuję, fajny chłopak, naprawdę z mega talentem, więc życzę mu, żeby jak najszybciej wygrał tą walkę, bez żadnych kontuzji, a jego droga poszła w górę.
A co, by- co byś zrobił, jakbyś e, wczoraj na losowaniu, e, wiem, że takiej sytuacji by nie było, bo to jest extra fight, ale jakbyś wylosował walkę z Glebą?
Nie wiem, ciężko powiedzieć, na pewno nie chciałbym się bić z chłopakami, którymi znamy się prywatnie poza Gromdą, bo no, byłaby to kiepska sytuacja, tak? No nie chciałbym się z kilkoma, jest kilku chłopaków, których znamy się prywatnie, lubimy się prywatnie i po prostu nie chciałbym się z nimi tutaj spotkać.
Powiedz, czy na Gromdzie dziewiątce planujesz zawalczyć?
Ja mogę planować, to wszystko zależy od organizatorów, tak?
No tak, ale wiesz, e, swoje takie, wiesz, pierwsze prze, przemyślenia od razu po walce. Fajnie zajarało ciebie to i chcesz na dziewiątce?
Ja ogólnie, ogólnie jest super, fajnie, bardzo mi się podobało, a czy zawalczę na dziewiątce, wszystko pokaże czas, tak? Propozycja włodarzy, moje przygotowanie fizyczne, moje, mój stan zdrowia, wszystko jakby jest kilka różnych jakichś tam czynników, nie ma co, co za bardzo patrzeć w przyszłość.
Mówisz e, o swoim ten e, fi- fizyczny, o Boże, zagubiłam się.
<laughs> O, wiesz, o twoim e, przygotowaniu fizycznym. E, a ty się w ogóle nie zmęczyłeś dzisiaj przecież po walce.
No tak, a nie wiadomo, co się wydarzy, tak? Nie daj Boże, jakaś złapie mnie choroba, głupia kontuzja i mogę tak naprawdę być dwa miesiące zaraz wykluczony z czegoś. E, I no, nie, po prostu się nie zdążę przygotować. Jak wszystko będzie szło pomyślnie, zdrowie będzie dopisywało, gdzieś tam żadne kontuzje nie będą mnie łapały, to będę cały czas w treningu, będę cały czas gotowy.
Przyszedłeś do Gromdy, żeby spróbować jakoś zmienić swoje życie, e, czy po prostu spróbować czegoś nowego?
Ja przyszedłem do, do Gromdy, bo kocham adrenalina.
Wszystko jasne. Może jakiś skok na bungee, jeszcze coś takiego, czy nie?
Skakałem ze spadochronu, nurkowałem, jeszcze szybko, robię wszystko, co tylko jest możliwe. To, co podnosi bicie serca, ja tam jestem.
E, jak na razie, co w takim razie e, według ciebie najbardziej potrafi ci e, podnieść adrenalinę?
Wszystko podnosi <laughs> dobrze. No, największe chyba przeżycie to skok ze spadochronem, tak? Bo, bo zrobiłem to tylko na razie raz, a bić się bije całe życie.
Czyli skok ze, ze spadochronu nie przebił Gromdy.
No nie, no skok ze spadochronem jakby przebił Gromdę, bo mówię, bije się całe życie, więc jestem do tego przyzwyczajony, nie? Ta adrenalina jest jednak gdzieś tam na, na porządku dziennym, a to było raz, troszkę bardziej gdzieś tam mnie nakręciło.
Dziękuję tobie bardzo za rozmowę, Wasyl. Podrabiany Wasyl według Zadymy. E, mam nadzieję, że zobaczymy się na Gromdzie dziewiątce. No i co? No i miłego oglądania dalszej, dalszej gali.
Super, dziękuję bardzo. Cześć.
Piąteczka.